Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz LG, producent smartfona LG V10.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR jest sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant 24.
Bezpieczna zima z GOPR-em. Witamy serdecznie z Karpacza. No i teraz rady. Co zrobić, zanim wybierzemy się na narty?
Razem z nami Sławomir Czubak i Jacek Kieżuń, ratownicy GOPR-u. Witamy panów serdecznie. Wydawałoby się, że prosta sprawa. Bierzemy narty, zjeżdżamy, jeśli potrafimy zjeżdżać i tyle. I to wszystko, o czym powinniśmy pamiętać. Ale na każdym stoku powinien być regulamin. Co w takim regulaminie jest? Czy na każdym wygląda tak samo, na co powinniśmy zwracać uwagę?
Przede wszystkim pozornie prosta sprawa, tak jak wczoraj rozmawialiśmy. Przed wejściem na stok oczywiście musimy zadbać o przygotowanie kondycyjne, przygotowanie naszego sprzętu. Zalecamy wszystkim bez względu na wiek używanie kasków. Jeżeli już jesteśmy na stoku, przed wejściem na stok, co powinniśmy zrobić? Przede wszystkim zapoznać się z regulaminem, w którym są określone pewne zasady, pewne reguły. Również od momentu wejścia w życie ustawy o ratownictwie górskim i na zorganizowanych terenach narciarskich nie zawsze na stoku będzie ratował GOPR lub TOPR. Mogą to być ratownicy narciarscy zatrudnieni przez zarządzającego tutaj zorganizowanym terenem narciarskim i w naszym obowiązku również należy, aby zadbać o to, aby o taki numer zasięgnąć informację o taki numer, żeby mieć ten numer, że w razie wypadku wiemy, do kogo zadzwonić.
Czy te regulaminy są w jakimś widocznym miejscu, zawsze muszą być przy wejściu?
Tak, oczywiście. To o tym mówi ustawa, czyli zarządzający zorganizowanym terenem narciarskim musi taki regulamin udostępnić w miejscach wejścia na zorganizowany teren narciarski.
Przepraszam bardzo, musimy podzielić się mikrofonami, tylko mikrofony naszych gości, to może zrobimy tak, przepraszam, ten będzie dla Asi i możemy już kontynuować, my będziemy panom te mikrofony postawiać, ale wróćmy, to musi być widoczne miejsce, wchodzimy na stok, no i nie możemy przeoczyć, ile nam zajmie przeczytanie takiego regulaminu.
No myślę, że kilka minut to maksymalnie, mimo tego, że ten regulamin może być bardzo rozwinięty. Tak, w tym regulaminie muszą być zawarte reguły, które zarządzający określi na tym zorganizowanym terenie narciarskim. Oczywiście, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nie zawsze jest to tożsamy regulamin z regulaminem FIS. To zarządzający zorganizowanym terenem narciarskim określa zasady bezpieczeństwa i warunki, na jakich ten narciarz musi, jaki ten narciarz musi tutaj spełnić, poruszając się po tym terenie.
Czyli może się okazać, że na każdym stoku będziemy mieć do czynienia z zupełnie innym regulaminem?
Dokładnie tak, dlatego tutaj zalecamy, apelujemy o to, aby z takim regulaminem się bezwzględnie zapoznać. Każdy inaczej określa te reguły, jest to mniej więcej ramowo narzucone, tak, ale każdy zarządzający, jest to jego teren, to on określa zasady udostępniania nartostrad, tras biegowych czy tras zjazdowych, tak. Także tutaj to jest bardzo ważne. Również w widocznym miejscu przy wejściu na dany zorganizowany teren narciarski powinna być ta informacja, o której już wspomniałem, czyli ten Numer do ratowników narciarskich. Nie zawsze będą to ratownicy GOPR-u czy TOPR-u.
Jeśli chodzi o regulamin, najważniejsze punkty, o czym powinniśmy pamiętać, takie punkty, które się znajdą w każdym regulaminie.
Przede wszystkim są to punkty dotyczące bezpieczeństwa, tak? Czyli na pewno takie zapisy jak zapis mówiący o używaniu kasków narciarskich przez dzieci do 16 roku życia. Oczywiście my jako instytucja promująca bezpieczne zachowanie się na stoku apelujemy, aby wszyscy używali kasków narciarskich ze względu na technikę jazdy, która pozwala rozwijać bardzo duże prędkości. Wykorzystujemy bardzo dużą część stoku, dlatego zalecamy używanie kasków wszystkich. No i oczywiście wiele innych reguł, takich jak na przykład pojazdy ratownicze, czym będą się poruszały, jak będą oznakowane. Przykład naszych pojazdów, które mają niebieską sygnalizację, sygnalizację dźwiękową. W regulaminie powinien być taki zapis, że jeżeli taki pojazd porusza się pod prąd, bo często porusza się pod prąd, ma pierwszeństwo, tak? I narciarze, którzy poruszają się na stoku, muszą ustąpić pierwszeństwa takiemu pojazdowi.
Regulamin to jedna rzecz, ale na nartostradach, na trasach narciarskich mamy także znaki, na które też trzeba zwracać uwagę. No to jest pewnie tak jak w ruchu drogowym, no że te znaki określają po prostu, kto ma pierwszeństwo, gdzie możemy wjechać, czego musimy się ustrzegać.
Tak, dokładnie. Tak jak regulamin, tak samo zarządzający musi określić zasady poruszania się po takich nartostradach i określić, czy na przykład na takiej nartostradzie są jakieś miejsca niebezpieczne i je odpowiednio oznaczyć. Czyli są znaki nakazu, zakazu, ostrzegawcze. I te znaki poruszający się po tych nartostradach muszą znać, szczególnie na przykład granice narciarskiej trasy zjazdowej, szczególnie jeżeli warunki śniegowe są ograniczone i ta nartostrada nie jest w pełni zaśnieżona, bądź miejsca, gdzie wchodzą czy bądź przecinają nartostrady szlaki turystyczne. Te miejsca muszą być bardzo dobrze oznaczone, bo to tak jakbyśmy na autostradzie bez ograniczenia prędkości zrobili przejście dla pieszych.
I to nie są takie stałe znaki, bo one muszą pewnie na bieżąco w miarę z warunkami atmosferycznymi się zmieniać.
Dokładnie, dlatego zarządzający ma obowiązek przed otwarciem trasy i po jej zamknięciu zrobić odbiór takiej nartostrady.
Pewnie idealnie by było, gdyby wszyscy narciarze i wszyscy ci, którzy jeżdżą na deskach, na stokach, rzeczywiście zapoznali się z regulaminem i stosowali się do zasad.
No tak, to jest najważniejsze pod kątem bezpieczeństwa własnego, jako użytkowników, jak i pod kątem innych, tak, użytkowników, którzy są na stoku. I oprócz tych regulaminów, który jest bardzo istotny, numer, który jest bardzo istotny, przede wszystkim zdrowy rozsądek. To, o czym tutaj rozmawiałem tak naprawdę przez 2 dni. Zdrowy rozsądek, Myślimy o tym, co robimy. Mamy na względzie nie tylko swoje bezpieczeństwo, jeszcze raz podkreślę, ale również bezpieczeństwo innych.
No, zdarza się tak, że ktoś po prostu czuje się zmęczony, usiądzie na środku stoku i wtedy o wypadek nie trudno.
Dokładnie, no tutaj to jest tak, jakbyśmy na autostradzie zatrzymali się nagle na środku, tak, na autostrady, bo jesteśmy zmęczeni, niestety.
Chcemy się przespacerować.
Dokładnie, chcemy się przespacerować, także to niestety musimy zjechać na bok, najlepiej w miejsce wyznaczone, miejsce bezpieczne, jeszcze przeważnie odgrodzone siatkami, tak. Także raczej takich rzeczy staramy się nie robić, bo robiąc manewr taki, że zatrzymujemy się na środku stoku i siadamy, narażamy swoje zdrowie i zdrowie innych.
Czy narciarze, snowboardziści zdają sobie sprawę, jak niebezpieczne może być chociażby takie zderzenie? No bo prędkości osiągane na takim stromym stoku, jeśli są dobre warunki, jeśli ktoś umie dobrze jeździć, no to to jest taka chyba trochę zasada ograniczonego zaufania. Znowu nawiążę do ruchu drogowego, że no co z tego, że my jeździmy świetnie, jak ktoś, kto no nagle wyjedzie nam pod nogami, no może się okazać, że po prostu tych umiejętności nie ma, nie uważy.
Dokładnie. Tutaj przytoczę taką rzecz, którą przytacza policja. Wystawmy rękę poruszając się autem przy kilkudziesięciu kilometrach na godzinę, to jak nam tą rękę szybko zabierze ten wiatr. I tu jest tak samo. Narciarz w ciągu kilkunastu sekund rozpędza się do prędkości kilkudziesięciu kilometrów na godzinę mimo płaskiego stoku. Więc wydaje się, że to jest niewielka prędkość i zawsze możemy panować nad nią, ale niestety to tak jak z samochodem, droga hamowania jest dosyć długa. Niestety zderzenie z jakąkolwiek sytuacją, osobą, sztuczną przeszkodą nagle po prostu powoduje bardzo duże i niebezpieczne skutki.
Czyli zanim wybierzemy się na narty, pamiętamy przede wszystkim o tym, aby pamiętać o zasadach bezpieczeństwa, rozglądać się, czytać regulamin, no i później mamy bezpieczne korzystanie z tego, co natura nam daje.
Dokładnie tak. Po to zorganizowane tereny narciarskie są po to, żeby nam umożliwiać rekreację. Korzystajmy świadomie, korzystajmy bezpiecznie.
Apelujemy, proszę Państwa, o to, aby każdy z nas czuł się bezpiecznie i każdy o każdym na stoku pamiętał.
Regulamin, znaki, ale także nasze wyobrażenie o bezpieczeństwie, no i powinno być dobrze.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz LG, producent smartfona LG V10.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR był sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant 24.